Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam na szybko sklepik, bo jest ogólnie pierwsza w nocy i chcę wam pokazać jak najszybciej sklep. Ok, więc mamy tutaj Shaquille'a O'Neala świątecznego, nowy jest. Mamy tutaj nową emotkę. <laughs> Mamy takie piękne malowanie. Kilof bardzo duży, ale tak się prezentuje. Tutaj macie mroźne stroje, ojeju. Jeszcze nie sprawdzałem sam. Tutaj macie komando, gwiazdkę. Macie tutaj Strażnika Świąt, jeden moim zdaniem z bardziej znanych. Znaczy, no nie wiem, czy z bardziej znanych, ale z takich fajniejszych moim zdaniem skinów mamy <laughs> kilof nie trzeba było. Mamy lotnię w zestawie. Dalej. Mamy rybcie, to to było. Futrzastą choineczkę, bałwanka. Mariah Carey, ona też była. I właśnie, jest w sklepie pan Jack. Proszę, y, parasolka, sanie. No i taka emotka jak zwykle z Skibidi Toilet. No właśnie, jest nowe Lamborghini Urus. W pięknej kolorystyce moim zdaniem. Bardzo ładnie się prezentuje, jeszcze dostępne w Rocket League'u. Fajnie bardzo. To już, jak, to już jest od wczoraj. E, co dalej? Renegade Raider, to to było też. O! Mamy panią Rybcie. Więc fajnie. O! Jest właśnie plażowa wiedźma. Czekałem, aż wróci do sklepu, ale niestety. No, nie kupię jej, bo nie mam fałdolców, a mnie na fałdolce nie stać. Ale zawsze możecie na streamach donatować. Dobra, przepraszam. Mam pokazać sklep. Jak widzicie, tutaj jest pani Rybcia, agent chaosu, A F K, emotka, Kamisia, plażowa wiedźma, skin, który bym bardzo chciał, gwiazdeczka, koniokratka. Nie znam do końca tych skinów. O, pomyśl sobie życzenie. Tutaj mamy malowania do linii ognia. Spoko malowanie. Tutaj mamy buciki. Chyba się nic nie zmieniło w butach. To to ostatnio było. No i co? No i to, to tutaj wszystko jak zwykle Snoop Dogg, jakieś legoski. Może... <gasps> O kurczaki! Nie zauważyłem.
Mamy tutaj wyczekiwaną panią Blusz. Wyczekiwaną przez wie- większą, <laughs> przez sporą ilość osób. Dostajecie przy okazji fałdolce. Macie Midasa i pana Jokera. Fałdolców dostajecie tysiąc. Tysiąc fałdolców macie w zestawie. A tutaj reszta jest taka sama. No i co? Na tym zakończymy. Dziękuję Wam za obejrzenie. Pamiętajcie o łapce w górze i subik, i subiku. No i co? Narka!